Witajcie widzowie w kolejnym odcinku u mnie na kanale, a w dzisiejszym filmie znowu UCN, słuchajcie, bo ja muszę to pobić. O, dobra widzowie, nie ma co już gadać. Pamiętajcie o subie z dzwoneczkiem, łapce w górę i żeby udostępnić ten film do jak największej ilości znajomych. Jeszcze fajnie by było może, gdybyście oglądali ten film do końca. To by było bardzo, słuchajcie, fajne. A ja już nie przedłużam, tylko sobie pododaję tych, kogo ja tu miałem sobie wziąć. Ich tu wszystkich pyk na fulla. Ich tu lecimy, kurde, słuchajcie, na fulla. Withered Chica, no może być w sumie. Znaczy, u Mongoła jeszcze, Mongoł. Czekajcie. 4000. 4200. Niedokładnie pamiętam, kogo grałem. Na pewno był on, bo z nimi się niedużo działo, pamiętam. Z nimi się gówno działo. Byliście, Fongaj, dobra, i to był taki skład chyba takim ostatnio. A, bo ja o tobie bym zapomniał, no widzisz. Dobra, słuchajcie, Rockstar Chica chyba nie, słuchajcie, lepiej. Czy ja tych dwóch chcę na pewno? Nie, no dobra, już niech se zostaną, słuchajcie, no. O, można jeszcze, słuchajcie, wiecie kogo se wziąć? No marionetkę raczej nie chyba. Dobra, jednego jumpscare'a od ciebie dostanę i już cię wywalam. I słuchajcie, i tak. Power dupy czy mam? Power dupów trochę mam z tego co widzę. Dobra, czekajcie, może sprawdzę, może ktoś jest... Dobra, Balora. Co to jest za problem, po prostu drzwi zamknąć. Z tym się nie będziemy pierdzielić na razie. Dobra, 6600 point value. O, ten już od razu przyszedł.
Ja, ten już... Tak. To, co wam mówiłem, słuchajcie. Słuchaj, ciebie nikt tu nie zapraszał. Dobra, słuchajcie, zanim będę wchodził na kamerę, to jednak bym te... No ja pierdzielę, musiał zasraniec. Już skończyły? Ojejku, dlaczego... Niechcący to dwa razy nakliknąłem. I gdyby nie to, to bym żył. Tak się coiny nabija właśnie. Wy myślicie, że ja będę na kamery wchodził i stamtąd zbierał? Nigdy w życiu. Nie jest śmieszne. Ja tak se żartuję tylko, a to... W tym nie ma nic, słuchajcie, śmiesznego, bo to... Aha, reset wentylacji. Teraz tak. Sprawdźmy, co się dzieje w wentach. Seal ventilation, co to daje? Cholera wie. Jakby ktoś... Bym był wdzięczny, gdyby mi ktoś powiedział. Ja pierdzielę. Byłbym wdzięczny, gdyby mi ktoś w komentarzu napisał, co daje to Seal Ventilation. Ej, wiecie co, ja bym se chyba włączył power dupy jakieś. 102%, no dobra, może to na razie wystarczy w sumie. Oho, o, już tam był. Kurde, zbyt dobrze znam tego animatronika. No to mamy już 5 coinów, to niby z głowy, ale tak nie do końca. No i dlaczego? O kurde, świetnie.
Ja zaraz dostanę jumpscare'a od niej. W sumie od niego to nie wiadomo jest. Właśnie jakiej płci jest Mongo, nie wiadomo. To jest zagadka. Aha. Kurwa, power upa zużyłem jednego. Ej, nie, to jeszcze ciebie mi tu brakuje. No tylko ciebie mi tu trzeba, wiesz? O, ty. Jeszcze lepszy.
Please deposit. Thank you for depositing 5 coins.
Tamten już przyszedł. Ta się... A,
To bite, so I'll add a new problem to your life.
O, Bonet, dobra, ciebie lubię.
Please deposit
O kurde.
Thank you for depositing 5 coins. Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins.
Dobra.
I'm ready for my close-up.
Dobra.
Why do you hide inside these walls?
A idź, kurczę. Siostra weszła mi do pokoju i to dało mi pecha, przez nią przegrałem. Dobra, słuchajcie. Power dupa trzeba użyć. Didi Repel. Cholera wie, co to daje. Ale Bonnet mi dodała Didi. A Bonnet to takie trochę są darmowe punkty tak naprawdę, bo to łatwe jest. O, patrzcie, 50 stopni. To daje, kurde. I to ten power up jest zarąbisty. Oż kurde.
Don't be shy.
Kuźwa, o dobra, dostałem to, no. Jak ja ci dziękuję. Jak ja tą grę kocham, zobaczcie. Jakby można powiedzieć, że tego nie wykorzystałem w sumie. Który to? Ty kurwo chuju, ty. Świetnie. Nie, czemu? Czekaj, kamery dałem, a tu ten siedzi przecież.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Masz i nie denerwuj mnie nawet już.
Ja muszę te górne wenty. Słuchajcie, zawsze jak będę wchodził na kamery, to żebym zamknął to, bo tu może Mongo albo Wither Chica wejść. A jak wejdą... A jak już któryś z nich wejdzie, to się nie uratujesz. Wiecie co? Nawet mi idzie dobrze i ja nie wiem, czy bym tego nie wygrał. A myślałem, że tu jest ten Mongo czy któryś. Tam był, dobra. Dobra. Z tym nie mogę po prostu. Jak ja mam tą grę. Jak ja mam przejść tą grę niedobrą. To se weźmiemy. Wychodzimy z gry. Dobra, słuchajcie. Ja pierdzielę. Chciałem na kamery bardzo wejść, ale niedogodzenia duże.
Powiem wam, że ten Balloon Boy i ta druga to niezły wrzód na dupie. Powiem wam. Są takie niezłe wrzody na dupie to są.
Please deposit 5. Thank you for depositing 5 coins.
Ja pierdzielę, no. Ta gra to zło. Ostatnie podejście, słuchajcie, i kończymy. Czemu mi się to samo przesuwa w bok? Używam wszystkich power-upów. No i co mi chcieliście zrobić? No, chcieliście dużo, a zrobiliście nic, nie? Nie mogliście. Pamiętajcie, jest różnica chcieć a móc. Znaczy, nie zawsze, ale w waszym przypadku różnica była wielka.
Please deposit 5. Thank you for depositing 5 coins.
Dajcie mi spokojnie wejść na kamery wentylacyjne. Ok? Pozwolicie mi? Byłbym wam bardzo wdzięczny. Wy nawet nie wiecie, jaki wdzięczny bym wam był za to. Tam ktoś był.
Please deposit 5. Thank you for depositing 5 coins.
Please deposit 5 coins. Please, thank you for depositing 5 coins.
O, już Mongo Już Mongo siedział w wencie. Wykorzystałem swoje wszystkie power-upy. Dobra, widzowie. W tym odcinku byłoby na tyle. Ja się z wami żegnam. Odpocznijmy psychicznie od tej gry. I pa.